Mówię do niej, ten kamień to jest fragment. On mnie tu sprowadził, to on cię chronił. Teraz musimy uciekać. Jak masz na imię? Bo ja Kejzer. A ona odpowiada, jej głos jest pełen wyrzutu. Moim celem był sen. Sen, który mnie chronił. Ty go zabrałeś. Sila stała już o własnych siłach, wciąż oszołomiona, ściskając swój artefakt. Mogliśmy biec. Droga była wolna, a kompas woli w moim oku wyznaczał ścieżkę ucieczki. Ale wtedy mój wzrok padł na ściany, na te pulsujące, obrzydliwe ściany, do których przykuci byli strażnicy. Byli wychudzeni, ich ciała zwisały bezwładnie, podtrzymywane jedynie przez gruby, rzeźnicki łańcuch wrzynający się w kończyny. Wyglądali jak puste skorupy, ale czułem bijące od nich ciche, stłumione cierpienie. Byli więźniami, tak jak ja jeszcze przed chwilą. Kajzer, musimy iść, syknęła Sila. Zignorowałem ją. Nie mogłem ich tu zostawić. Nie teraz, gdy czułem, czym jest wola. Rozejrzałem się gorączkowo po zagraconym magazynie. Mój wzrok, ten nowy, ostry zmysł, namierzył cel pod jednym z przewróconych regałów. Leżał tam ciężki, stalowy pręt, ożebrowany, wyrwany z jakiejś zbrojonej konstrukcji. Był brudny od smaru i rdzy. Idealny. Chwyciłem go. Metal był zimny i szorstki, ciążył w dłoni, ale ta waga dawała poczucie sprawczości. Podszedłem do najbliższego strażnika. Istota nawet nie drgnęła. Jej masywny łeb zwisał nisko, a skóra miała barwę popiołu. Wsunąłem pręt między pętle łańcucha a pulsującą ścianę. Zaparłem się nogami o wilgotną posadzkę. Nie zostawię was, warknąłem przez zaciśnięte zęby. Napięłem mięśnie. Ból w głowie eksplodował na nowo, rezonując z wysiłkiem, ale przelałem go w ten ruch. Pociągnąłem pręt z całych sił, robiąc z niego dźwignię. Metal zazgrzytał przeraźliwie. Ogniwo napięło się do granic wytrzymałości, jęcząc pod naporem stali. Dźwięk był suchy i głośny jak wystrzał. Łańcuch pękł. Ciało strażnika bezwładnie osunęło się, uderzając o mokrą podłogę. Nie wstawał, nie dziękował. Tylko leżał, oddychając płytko, po raz pierwszy od lat nie czując ciężaru żelaza. Ale był wolny.
Nie czekałem. Ruszyłem do kolejnego. I kolejnego. Z każdym trzaskiem pękającego metalu czułem, jak wściekłość we mnie rośnie, a strach maleje. Zerwałem kajdany trzem istotom, zanim pręt wygiął się i stał bezużyteczny. Odrzuciłem go na bok. Huknęło echo. Spojrzałem na uwolnione stworzenia przypominające potężne psy o krótkich tylnych łapach, które powoli zaczynały pełznąć w stronę wyjścia, instynktownie szukając mroku, w którym mogłyby się ukryć. Sila patrzyła na mnie inaczej niż przed chwilą. W jej oczach nie było już tylko pretensji, ale coś na kształt szacunku zmieszanego ze strachem. Teraz możemy iść, powiedziałem, ocierając dłonie z rdzy. Teraz jesteśmy gotowi. Jej artefakt i mój rezonowały. To wystarczający dowód. Ruszyliśmy, zostawiając za sobą magazyn. Przez dni przedzieraliśmy się przez skalisto-pustynne tereny. Kamień, mój kompas woli, prowadził mnie, ale nie obiecywał komfortu. Wycieńczeni znaleźliśmy wreszcie opuszczony szyb wydrążony w jednej ze skał, idealną kryjówkę. Zapadła noc. Obok mnie spała Sila, wciąż podejrzliwa. I wtedy to usłyszałem. Szum wody. To nie był zmysł ostrzegający, to był czysty kierunek. Podążyłem za tym głosem w głąb ciemności, zostawiając Silę. W końcu w wilgotnej niszy mój wzrok wyczuł stłumioną energię. Leżał tam szkielet, szkielet jakiegoś dawnego górnika i w jego dłoni kamień, pulsujący gorącym blaskiem.